Ci pokażę sprzęt. Do czego to służy?
Mhm.
Powiedz mi.
Które?
To.
To... Brona.
Co?
Brona.
Nie.
Pług.
Ale do czego? To nie pług. Pług to tam.
To jest pług, masz rację. Tak jest, to jest pług.
Tak. A to do czego?
To jest...
No, no.
Nie wiem, Krzyśku.
<coughs> No do czego?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem.
Do oborywania ziemniaków i buraczków.
Mhm. Mhm.
Tak.
A, no dobra.
A tamto do czego?
A to są grabie.
Tamto. Nie grabie.
Tylko, no takie grabie, no.
Nie.
Chodź, piesek jaki
<coughs> To inaczej się nazywa, no.
No. No jak?
Jak?
Ja nie wiem. Ja nie rolnik, to powiedz.
Kultywator.
Kultywator, a.
dobry jest.
Tak.
No. No, dawaj, nie przez błoto. Bliżej kampera.
Co?
Krzychu, tam, tam, tam. Twoje, no. O, już zimno się robi.
No. Pomału. Pomału, pomału.
Widzisz? To trzeba robić, a robić. Hu, hu, hu.
A co tu robić, Krzysiek?
Co?
Tak jak u ciebie
Co tu nic nie zrobisz?
Trzeba pierwsza glinę wywieźć, później piachu nawieźć i trolinki.
podwórko, tak.
A, to od razu polbruk położyć i nie będzie problemu.
Ja przepraszam cię, widzisz, chodź tu.
Tak, całe podwórko.
Całe podwórko wybetonować i...
Ty jesteś tego Gienka córka, czy jak?
Nie.
Nie, to goście są. Tak, wy w goście przyjechaliście.
Tylko,
No, my z tym kamperem przyjechaliśmy, ja z tym kamperem.
ale rodzina czy nie?
Nie, my nie jesteśmy tutaj rodziną.
Głośniej mów.
Nie jesteśmy rodziną tutaj.
Głośniej musisz mówić, bo Krzysiek tak. Nie są rodziną.
Nie są rodzina?
Nie, to nie rodzina, goście.
Aha. I co, będziecie u jego nocować?
Nie wiem, chyba tak.
<laughs> Może zaraz gdzie indziej pojadą. <laughs>
Macia.
Jedzenie zrobią i...
Młody jest dobry.
No tato zaraz przyjdzie.
To jest młody.
Młody jest najlepszy.
No, ale tato zaraz przyjdzie. Że tato ci nie ucieknie.
Tata przyjdzie, a już idzie tata, już tata idzie.
Tak, Adam, co tam?
Co tam?
Organista.
A jesteśmy jeszcze z Krzyśkiem i Adaśkiem w Plutyczach w drodze powrotnej z Białowieży, no. Byliśmy w Białowieży, jesteśmy w Plutyczach, no.
Daj mi porozmawiać.
Chcieliśmy z księdzem porozmawiać, ale nie było dzisiaj.
Co to, Adam?
Chciał cię pochwalić, ale...
Adam?
Adam organista dzwoni, no.
Dobra.
No masz. Poczekaj, Krzysiek chce z tobą pogadać.
Halo?
Poczekaj, mów do Krzyśka.
No. No jestem. Co mówisz? Nie, nie byłem, bo nie było.
Nie, nie było samochodu.
Nie było.
To nie było.
No.
Zrób nam zdjęcie.
I kościół zamknięty był, i księdza nie było.
Kościół zamknięty, wszystko.
Zdjęcie? Ja też chcę zdjęcie.
Znasz gościa?
Oczywiście.
Widzisz? Wszyscy cię znają. Moje dzieciaki mówią też, że cię znają. I chcą z tobą zdjęcie.
Ty wiesz co, człowieku?
No. No masz zrób, no nie bój się. One się boją zdjęcie zrób. Nie bój się.
Ty wiesz co?
No.
Jak ja się witałem z wyższą władzą. Nie, wyższa władza zna.
No a jak mają cię nie znać?
Wiesz, ja i z premierem, i z prezydentem, Dudą rozmawiam ze wszystkimi.
No chodź. O.
Macia.
Cześć. Podaj rączkę. No.
<laughs> Jeszcze nie zna cię.
Bo zabiorę ciebie. Masz.
Nie, tato nie da, nie da, nie da, nie da, nie da.
Macia.
A co to tata?
No tak, Adam, co tam?
Tata odda dla mnie.
Macia.
No zrób teraz dla Agnieszki. Siadaj.
Tak, Adam. No. <laughs> Byliśmy na obiedzie tam przy tym, jak to się nazywa, Biesiadna.
Tu patrz oczami. O, teraz.
Coś takiego, tam przy tym, wiesz, kinie niby, ośrodku kultury. A tak to? Bar Biesiada, tak, tak.
No dawaj.
No, tak. To kelnerki se porobiły zdjęcia z Krzyśkiem, film nagrały. Ten cały chyba Sławek chciał wyrzucić Adaśka, bo stwierdził, że jest pijany. Taki starszy, grubszy, tak, no. I co tam jeszcze było, no. I w ogóle narzekał, bo mówił, że teraz o 16:30 wczoraj i przedwczoraj im się jedzenie skończyło. I że już nic nie ma do jedzenia. A tam tłum ludzi w ogóle, wiesz, nie.
A ten, a gdzie, a gadał coś na mnie, bo on wie, że
Nie, myśmy w ogóle nie, to nie było nic o tobie mowy, nic.
No to idź oglądaj Ile Kampera.
A, może ogląda, czy tego.
Dostał, bo kupił sobie Krzysiek babkę ziemniaczaną
To co, teraz tylko tego jest.
Ja nie jadłem, bo tam z mięsem wszystko było, nic. I tam dostał ciasto Marcinek nawet za darmo i szklankę mleka za darmo dostał.
Powiedzmy, ja nie jeżdżę na pusto tam z powrotem,
No.
No po co?
No,
Byliśmy na przejściu granicznym, wiesz, zamkniętym, byliśmy w rezerwacie pokazowym żubrów, ale tylko tak, wiesz, na stoiskach przed wejściem. I byliśmy jeszcze na stacji paliw Orlen. <laughs>
Czekaj, ile jest?
Oj, tam
Ja nie, bo kierowca. Na stacji paliw Orlen, no tak. Taki z włosami, z brodą, długie włosy i broda.
Majora nie ma? A gdzie?
Zdjęcia nie chciał, ale bo coś Krzysiek powiedział, że to kobieta jest.
Jest! Jest na pewno.
<laughs>
No nie wierzę.
Tak, tak, taki zarośnięty, grubszy, no. To on był akurat, no.
No to może gdzieś pojechał. A w Białymstoku nie ma?
Dla mnie dużo nie.
I jeszcze taka pani była i gdzie myśmy jeszcze byli? I byliśmy jeszcze tam też, jak jest ta baza wojskowa i tam, wiesz, na dole ten parking za Żubrówką, to tam takie coś. Tak, w hotelu, tak. Ale do hotelu żeśmy nie zachodzili. <laughs> Hotel tak chyba, no. No. I tam jeszcze tam lody kupowaliśmy i tam taki coś był dzisiaj i rzeźby drewniane.
Lody nie.
Lody żeśmy kupowali w Białowieży.
Hamburgery chyba.
No.
Nie, lody.
Lody?
Czy widzów było dużo?
Jak się będzie zachowywał.
Ty nie, bo myśmy tak, Krzysiek dzisiaj nie chciał z samochodu wychodzić, za bardzo chodzić nigdzie. To tak podróż była samochodowa raczej, wiesz?
Zależy, do jakiej trafi, bo ja też trochę byłem zamieszany w tym tylko u mnie
Z wyjątkiem wyjścia do tego baru, to w sumie z samochodu nie wysiadał tak za bardzo.
głupoty wyszło tej
A do sklepu?
A do sklepu, no to mówiłem, że na barze byliśmy tam, na Orlenie. No, także no.
No.
Ale tak to spisuje się, czy nie bardzo?
Jeszcze raz, Adam?
Do jej zajechałem, a ona mówi do mnie, pan wyjdzie, poczeka 10 minut.
Adam na razie tak, spoko, no.
Zaraz dostaniesz chleb.
On nie będzie jadł chleba, od razu mówię.
Byliśmy jeszcze na tym skłocie, ale pozamykane był, bo myślałem, że w dzień może z gościem pogadam.
Nie będzie jadł. On zakręci się, ale chleb wziąć weźmie, ale zakopie.
Ale na kłódkę zamknięte drzwi w ogóle były, wiesz, i tam go nie było widać przez łóżko, było widać w środku.
Co, je?
Lądowy chleb.
Je, poważnie?
Ja sam tam zachodziłem, nie, ja sam.
Zaraz coś
Nie, bo Krzysiek to w samochodzie siedział cały czas, wiesz, nie.
A o której byliście w Białowieży?
Żebym ci nie skłamał, czekaj, tak o 14.
Ja też biały, ja też.
No, może nawet o 15.
A to dzisiaj załapaliście się po 11 tam przy mój kolega z chórem miał.
Nie, nie, to kościół zamknięty już dawno był, wyglądało, także wiesz.
Chuju.
Ja wiem, ale to po co, wiesz, tam, wiesz.
Mówiłem, no jak?
Gienek, ty nie umiesz wulgarnych rozmawiać?
On nawet by powiedział, że tam za daleko jemu chodzić do kościoła i tak dalej, nie?
Wulgarnych?
Ale to nie za to, bo...
Umiesz?
Ale tak było.
To ogarnę się do niego.
Głównymi. Zamknięte były. No.
A zimno to u was jakoś?
Także tak, no.
Nie, ogólnie to
No dobra, to czekaj, niech oni se pogadają, no. To jakby coś w kontakcie, no, trzymaj się, no.
No ja w Warszawie już.
No, dobra, spoko, nara.
Ale co?
A nic, pozdrawia cię.
Bo on w Warszawie już w pracy jest.
Pracy, tak, w Warszawie.
Tak. No.
Tak o, lekko po głowie. No już myślałem,
Panowie, Andrzej, chodź.
Krzysiek, co on robi, skurczybyk?
Ja nie piję.
Zobacz.
Małego.
Co? To idź jego pogoń.
Nie, nawet i małego nie, poważnie.
To Krzysiek, idź jego nagoń.
Nawet i małego nie, ale poważnie mówię. Nie wiem, ale do kwasu sobie nie się
No idź ty.
Dobra, dajcie skończyć.
Toż dobrą robotę robi, będą jajka i tak dalej, nie?
Dajcie mu skończyć. Będą jajka.
No.
Będą małe.
A zaraz na boku będzie leżał.
Nie, nie piję.
Ale jajka będą lepsze.
Poważnie. Nawet piwo bezalkoholowego
Tak?
Idź jemu pomóż.
nie wypiję. Bez bezalkoholowego.
A co, dla niej też dobrze.
Nie, to Gienek to za ciężki raczej mi się wydaje.
Nie chory, nie
To.
O,
pił, nie nic,
Ale niech rękę weźmie.
już na boku leży.
tylko tak i koniec.
Krzysiek, to
Poważnie mówię, poważnie.
No zobacz, jaka zadowolona.
Nie, ja mam...
kurczę, by wstydu nie ma nawet.
Ja
<laughs>
No.
wypiję, ale powiedzmy tak.
I co?
Już, Gienek
Patrz, już
Wesele,
A gdzie twoja narzeczona,
już trochę
święta,
Gienek? Halo, gdzie twoja
ciemno jest to.
urodziny
narzeczona?
Ja w życiu narzeczony nie miałem.
lub coś tam, coś tam.
Ta, co poprzednio była.
Nie, a jak ja przyjechał
A ja tutaj, to jest było widać,
Na kolankach co siedziała.
wczoraj, to siedziałem na kolanach u ciebie.
jak ja wczoraj.
No!
Bo to jest
To pojechała.
No, jo.
powiedzmy od
Pojechała i nie wróciła, nie?
bo w piątek było tak mało ludzi, ale to jest od soboty.
No nie.
No, pojechała i nie wróciła.
I to ja dopiero mogłem pić tam.
No była i nie ma, no.
To dlaczego nie wróciła?
A ja to muszę.
No bo byłem niegrzeczny.
Poważnie.
O!
A niegrzeczna była?
Nie, nie, ja byłem niegrzeczny.
<laughs> On był niegrzeczny.
Ale nie, ale
A, bo za mało pod ogon dawałeś, tak?
No to właśnie.
<laughs> O, no
ani rano, ani
A, to trzeba lepiej dawać pod ogon.
coś musiało być na rzeczy. No. No nie, no jakby było dobrze, to by może i wróciła, tak.
No bo tak.
Tak.
Ale dzisiaj nowi goście są.
Ale przepraszam bardzo.
Każdego dnia jadę traktorem, każdego dnia.
No.
I nie daj Boże, by złapali, no to jest tragedia.
Halo? Uważaj na tego człowieka, bo może żonę na kolanach wziąć.
A to żony nie przywiózł dlatego specjalnie.
Ja wiem? Nie. No to panowie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No tu masz, tu se wlejesz zapitkę, wypijesz i
Adaśko?
Co, Adaśko?
wlejesz.
A co to jest w ogóle? Piwko?
I wódka, normalna wódka.
Nie.
A nie, no to Adaśko, chcesz co?
Nie, to jest kwas chlebowy.
A tam kwas.
A!
Znaczy no, a tu normalna wódka.
No to co, na zdrowie, panowie.
No.
Zdrow, Krzysztof.
Zdrowo. Nie
Aby zdrowie było. To najważniejsze.
Zdrowie najważniejsze, tak.
Ale nie macie ani kiełbasy, ani nic.
Mamy, zaraz tu już smażą.
A, ja bym
A nie masz jeszcze jednego kubka?
Masz.
z domu coś wyniósł, no. To nie to, że szkoduję, że nie ma czy coś tam, bo powiedzmy są ludzie, że nie będzie nic.
Zdrowie. No ja słuchaj, ja tej
Tak, mało drobiu po podwórku lata, zaraz jakąś gęś albo kaczkę na
A zjadłem.
<laughs> Zaraz się złapie
tutaj na grilla wrzucimy.
nie żona mówi,
i na grilla.
Tylko kto
<laughs>
nie.
opierze, to jest pytanie.
Ale już zaraz wyciągamy.
No, kobieta jakoś trzeba znaleźć.
A ty kaczki nie już obierać?
Umiem.
A tutaj to
No to już do roboty.
Tylko kto opierze?
Krzysiek zaraz obierze.
Słuchaj, to nie.
Nie, Gienek zaraz obierze.
O, mocno.
Tu jest
Gienek nie nadaje się.
Kto w gości przyjechał, to coś musi zrobić, nie?
Nadaje się.
Kto w gości przyjechał, to nie.
Ja już indyków się naopierałem w tym roku, wystarczy.
On daje gęsia, gość robota.
No, załóż.
A ja mięsa nie jem, to ja tego.
Ale na noc mięso zostawisz.
<laughs> A co nie? A dlaczego ja mam robić? Jak wy jeść będziecie?
Roślinożerny.
Roślinożerny jestem, no.
A?
O, ja tam
Co?
Nie
sobie pójdę ten.
A może piórożerny?
to, że Krzysiek,
Jabłka pozrywam.
nie to, że Krzysiek mięsożerny.
<laughs> Krzysiek to mleko.
jest. Mlekopi jeden.
Mlekolak?
Mlekołak. Mleczny człowiek. No. Toż mówił, że krowę u was chciał wydoić koniecznie, no.
A może Krzysiek ziemniaków chce, to worek tam mogę, można.
Ale co?
Ziemniaków! Czy chcesz?
Ziemniaków?
No?
Mam.
To dobrze. To dobrze, bo samochód zapchany to.
Bo ja też mam! I nikt nie chce.
Dajcie dla Krzyśka lepiej takiego świeżego mleka od krowy.
Nie.
Od niebieskiej zielonego?
Może się napi.
<laughs> Zielonego mleka?
Tak, zielonego mleka od niebieskiej.
Ja zielonego mleka jeszcze nigdy nie piłem i nie pierdol Gienek, że kara krową.
I żeby ty dzieciaku spodni
Wiecie, co wam powiem?
Przyjacielu, pozdrowisz moją kuzynkę?
nie ściągał.
Daj.
Justyna Rola. Czekaj. O, czekaj, o.
Nazwiska nie powiem.
Justyna Rola, że pozdrawia się.
O.
A czekaj, to może ja tak nagram.
No.
O, bo to ja nie będę.
Nagrywaj, nagrywaj.
Tak?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Justynko, kochana. Ciebie pozdrawiam całą i pozdrawiam tego łobuza swego, co tutaj jest u Gienka, ja też u Gienka jestem. Witam Ciebie z całego serca. Witam Was młodych wszystkich.
Słuchaj, powiedz tak, Justynka ze Słupska. O, będziesz pamiętał?
Justynka ze Słupska.
Ze Słupska.
Dobra. Jesteś ze Słupska, wiem. Justynka, pozdrawiam Cię z całego serca.
Pytaj się, czy jest grzeczna.
<laughs> Niegrzeczna.
On jest grzeczny.
Szacunek do starszych, Krzysiek. Sam mówiłeś, szacunek do starszych, no.
Właśnie.
Ja mu dam starszy.
7 lat starszy.
Łopaty i do roboty.
O, 7 lat starszy jest.
Kto starszy?
No 67, a on 60.
A, ojciec. Ja wiem, bo wtedy
No.
Zaraz dostaniesz coś dobrego, zaraz, czekaj, no.
rozmawialiśmy. On tylko na to czeka.
Wystarczy, może być?
On tylko czeka na to, żeby coś dostał.
Kurwa, i co ja dostałem? Za 42 lata roboty 1200 emerytury.
Co tam, promilku?
1200 emerytury, no. No to tak, no.
Ale co, z gospodarki?
No takie emerytury rolnicze są, no.
Ale teraz chyba będzie... Oj, co oni bo już wołają, to bo to jajko niosło, to już wołają.
Awantura. Awantura.
Awantura.
Ale teraz od maja, niby od dzisiaj jak
Awantura.
Tak.
już ten, niby ma być 1600.
Podwyżka.
Niby.
No.
A czy prawda to...
No to zobaczymy, jak wam przyjdzie na konto, czy tam jak.
Jak to mówię, po żywiomu widzim.
Bo ten 25 on dostaje, to
Uwidzimy, tak.
O, to kawaler idzie.
zobaczymy. To tak woła, bo tam jajko niosła.
Krzysiek, to widzisz?
To chyba ta zadała... Nie, to tam kaczka była.
To gwiazdorzy, gwiazdorzy tutaj.
Nie, to kawaler,
O,
No.
wyszedł na poważnie.
Macie zakąskę macie?
zrób mi zdjęcie.
O. Tylko że słuchajcie, nie ma tyle talerzyków na chlebek.
Plutki, talerzyki tu nie.
O. Na chlebek, tak? Ojej.
No, spadł.
Oj.
O, ja łapię od razu.
Dla pies weźmie, dla psa, albo dla kur.
O.
O.
O, idź, albo tam rzucam sobie. Słuchajcie, nie krępować się. Na chlebek położyć. O, i se...
Czekaj, jak masz na imię?
Bartek.
A Bartek, nie bierz do głowy.
To dla mnie.
O, masz, o. Ale tak chcesz. No dobra, no to... Niech tak będzie.
Ja po chłopsku.
Niech pan sobie bierze.
Dobra, dobra.
Bierz sobie, spokojnie.
Krzysiek nie pierdoli cię w tańcu.
Dawaj chlebek, dawaj chlebek, dawaj chlebek.
Bierz też.
Nie, ja dziękuję.
Andrzej, bierz, jeszcze
Oj.
Dawaj chlebek.
smażą.
A teraz w domu nie mam.
Weź ludzie na polu.
Ale to słuchaj, no.
Ja zjadłem kanapkę i wyszłem, z kanapką wyszłem.
Ale Andrzej, daj się raz ugościć u siebie.
Nie, no zgoda, ale ja z kanapką wyszłem, jak przyjechali.
No. No to ja widziałem, że jadłeś.
Nie, to napój, to jest posiłek.
Kurwa, następni, kurwa, następni.
I zupa, nie, to nie to, że następni, bo tutaj byli.
Nie, nie, to jest, to nie, to na śniadanko będzie.
Tutaj byli kampery. Myślicie, tu kamperów nie było?
O!
To pod namiotami ile osób spało.
Tu helikoptery lądowały.
No bo same sejmy się zaczęły majówki.
Tak? A no tak. Bo kiedyś do szpitala zabierał tego przecież, no.
Dopiero dosyć.
No to lądował helikopter.
A to cicho. No ja wiem, że lądował, słyszałem.
No jak?
No.
<laughs> U mnie żeby nie lądował?
A nawet słyszałem o tym, no.
Lądował, lądował.
No
Lądował, no jak?
No lądował, ja wiemy.
Ja to nie internetowy w ogóle, nie?
Nie, to nie o to chodzi internetowo, ale lądował helikopter.
No?
Nie, poważnie, lądował.
Helikopter był.
No to prawda.
No ale powiem wam tak, że takiej wiosce,
Andrzej, to było za łańcuch i to na do jakiego.
takiej, że ta zabudowa, wiesz, nie? Naprawdę.
Tak naprawdę tutaj trudno teraz taką znaleźć, dopiero tam bliżej Emilki,
Dlaczego?
Daj nocki, to
nie w Emilki, tylko
Pytanie.
znajdziesz jeszcze.
Wiesz, jak się oglądało? Wiesz, jaki to helikopter?
Ryboły, o tamte.
Tak, tak, to znajdziesz jeszcze takie stare znaczy,
Wiem.
Jaki?
Tak, ale
tak.
Od zboża.
tam już nie to, bo tam masz główna droga,
Od czego?
Od nawozu.
tam prawie nikt krowy nie ma,
Nie.
Tak.
niczego nie ma.
Nie.
Nie, to jest bardziej turystyczne po prostu.
A tam już tak, powiedzmy bo Suchówki, Pukły, Pawły,
Dobrze, niech będzie, Krzysiek, tak jak ty mówisz. Dobrze. Tak jest.
To boczne wioski to tak, oczywiście.
tam po tej, jak to po tej nazwie
A ty czemu mięsa nie bierzesz?
Ja nie biorę, bo ja nie ten.
rzece, no
Nie mięso
Nie mięsożerny, no.
to tak
Więcej dla ciebie, Krzysiek, będzie.
O.
Tak jak ja tutaj mówiłem zresztą.
Patrz na pozytywy.
Słucham?
Nie, mówię do Krzyśka, nie? No.
Jak mówiłem chłopakom, zobaczcie, zjeżdżamy w prawosławne wioski i domy są w poprzek. Od razu to się widzi, różnicę się
zgoda.
No.
widzi, nie?
Tak mówił, tak, że w poprzek.
Tak.
No.
I to jest powiedzmy, jak to powiedzieć, dziada pradziada to i tak.
Tradycja taka.
Tak.
No.
Bo na prawosławnych wioskach nie ma młodych ludzi.
I tak jest, tak było, jest i będzie.
Mhm.
Nie ma młodych na prawosławnych. Nie ma.
Podpierdalali jak psy.
Bo jak już się pojedzie powiedzmy pod Łapy, pod Brańsk,
Pod płotami, pod płotem, na
Tak.
no to tam inna sytuacja.
ławeczce stare babcie sobie siedzą.
Tam biorą młodzi rolnicy kredyty milionowe i budują obory, budują domy i oni na to nie patrzą.
Mhm. Tak.
Czy on
Mhm.
Tak.
Chodź, zrób nam
zbankrutuje, czy co tam.
Mhm.
Oni nie patrzą na to.
zdjęcie, ja siądę tam.
A tutaj, żebym ja wziął kredyt, ja bym nie wiedział, co robić.
No.
Poważnie mówię.
Ale po co ci to?
Ja wiem o tym.
Na co ci to? Na co ci to? Masz dobre życie?
Ale żebym wziął, to bym nie wiedział, co robić.
Spokojne? 20. I co? I weźmiesz kredyt i cię uwiążą jak byka.
Krzysiek.
A będą cię prowadzić na sznurku.
I tak.
I będziesz,
No tak.
Zgadza się.
dopiero będziesz drapał się, co zrobić, nie?
Żeby dlatego spokojniewa, nie daj Bóg, noga podwinęła się, pizdziec.
Co zrobić? U Tomka. U tego...
No.
No. Taka prawda jest, no.
No tak no.
No niestety.
Słuchaj, ty nawet nie przeczytasz tego, co oni tam piszą.
A nigdy w życiu.
I podpiszesz, a oni, kurwa, ty spłacisz, a oni będą dalej przysyłać.
No.
Tak.
Dobrze mówię?
Dobrze.
No. Tak jest.
No, no.
Ja jestem z krwi i dziada rolnik.
No
No, no.
Ale kredytu też by nie wziął.
i słuchaj.
Co?
Kredyt byś wziął?
A Krzysiek lada dzień planuje wziąć kredyt.
Ja tam mogę
Nie, mówi, żeby
Chyba
wziąć, jak będziesz go
nie wziął.
pojebany byłby.
spłacał, to z chęcią wezmę. <laughs>
To ja mogę wziąć, aby ktoś spłacał.
Albo ktoś spłaca
Chyba pojebany
A dzisiaj
dokładną.
byłby na
No.
ja wziąłem kredyt
Chłopy, zobaczymy za jaki czas.
No.
4 lata temu.
Panowie,
Dosyć
Chłopy,
masz tutaj.
duży.
No.
Bartek,
I co?
To ci drożeją wszystko.
Inflacja? Człowiek.
No.
zobaczymy za jaki czas Krzysiek nam traktor nowy załatwi.
Siadaj, Krzysiek. Tu dla bratanicy jeszcze weź.
No. Krzysiek w porządku jest. Tak? Ja ci powiem, że ty lekcje życia dajesz dla ludzi.
A tutaj ten
No.
Rozumiesz?
W jakiś sposób tak.
Tak. No masz swoje myślenie. Takie normalne myślenie.
Ale Krzysiek mały, drobny i
Jaki drobny.
Nie, podobny, podobny.
To już to jest kawał dzika.
gaz jest.
Ze 120 waży, no.
O jeden więcej.
A ja wiem. Tak podobnie chyba.
Na pewno.
A jeszcze
Nie mogliśmy się ustawić.
zaraz na bezmianie się zważymy.
O, masz.
Na wagę i tak się <laughs> można sprawdzić.
A ty masz wagę?
Bezmiana mam.
A, bez zmiana.
Gienek, dawaj, my sobie zrobimy jeszcze zdjęcie.
To ja też mam w Białymstoku bez zmiana.
Razem.
Czekajcie.
Tak.
Czekajcie, bo teraz ktoś w kadru wszedł.
Teraz idzie ta dostawa jedzenia, aj prawie będzie, nie
Pas chlebowy, że my nie pijemy, nie? My porządne chłopy
Tak.
odpuszczę, nie?
jesteśmy.
Nie odpuszczę, aj powiem.
I będą niebieskie krowy.
Ale Krzysiek jest mały, mały i drobny.
Panie Gieniu, popatrzy się pan chwilę. Panie Gieniu,
No, robi swoje.
Wiesz co?
To
Za takie słowo to jest co? Mogę wstać i ból dać tobie.
Panie Gieniu, popatrzy się pan chwilę.
Jak, że mały, drobny?
Nie wiem, co on chciał powiedzieć.
Nie.
Panie Gieniu, popatrzy się pan chwilę. Tutaj, tutaj.
O tu, o, na niego.
<laughs> No nie mogę.
Denerwuje. Dawaj się śmieje.
Krzysiek,
Dobra, panie Gieniu.
No co będziemy się płakać będziemy?
Krzysiek, jak to mały,
Trzeba się śmiać.
Dawajcie, dobra.
drobny i...
O, jak nie jeden, to drugi. Weźcie, tak o,
Wiesz co?
No dawaj tak.
A chcesz
patrzcie, tutaj o.
Nie,
poupierdol coś?
Nie, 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 nie.
my nie będziemy się patrzeć, bo to będzie nienaturalne.
Chcesz?
Nie, nie, broń Boże.
Nie chcę!
Trochę naturalne zdjęcia robi.
Broń Boże.
Panie Gieniu.
To uważaj z tymi słowami.
Panie Gieniu.
Nie, ja powiedział, że...
Bo ja nie będę pierdolić się.
Nie ma co... Nie denerwuj go.
Ale podejdę pierdolny i padniesz z tego foteliku.
Dobra, zrobiłeś czy nie?
Coś tam zrobiłem, no tylko, że jak wy się kręcicie, jak nie jeden, to drugi.
O kurwa, ty.
<laughs> Zdjęcie.
No to ty jesteś dobry. Zobacz, jakie nam zdjęcie zrobił.
Dobra tam.
To chyba specjalnie zrobiłeś na tej...
Nie, tam kilka jest.
O, jest.
Jest, ale tamte to jest dobre, bez kitu.
O, jest.
Nie, Krzysiek, w porządku, pożartować my możemy, Krzysiek.
To było tak klapką. Jest.
Kilka tylko.
A czemu tylko jedno zrobiłeś, Kononowicza?
Krzysiek, to kupisz u mnie jedną kaczkę albo gęś?
No te rozmazane, jak wy się nie ustawiacie w kadr, no to ja co ja mam
I co?
No, kaczkę jedną albo gąskę kupisz.
zrobić? Mam stać i tak o, przycisnąć?
Jest.
Nie.
A ja nie mam gdzie trzymać.
Karolina, chodź ty mi zrób zdjęcie, chodź.
Jak to, wanny nie masz, wannę puścić i
No daj
Nie ma,
będzie pływać.
kurka, bo teraz
tylko prysznic ma już teraz.
Patrz.
Naprawdę.
Ładny nie mam.
No.
Wanny nie masz?
Co mam robić?
Nie ma w domu. Przerobili na prysznic ma.
Chodź jeszcze raz, słuchaj.
Ale bo ty masz tryb tych nocnych zdjęć, dlatego masz tak.
Bierzcie, jedźcie.
To z lampą błyskową może zróbcie.
Kiełbaski są to.
A nie, już wyłączyłam, już powinno
Andrzej!
No.
być lepiej.
Jedz, kurczę, no co?
To chcę, żebym miał gruby, ja i tak o 10 kilo więcej ważę.
A co, trochę się jak przytyjesz, nic się nie stanie.
Oj.
Ale i tak o 10
No.
A tam przestań,
więcej ważę.
Dawaj rękę, o.
dobrze wyglądasz.
Ale poważnie o
To
<laughs>
10
jest mój brat.
Bierz kiełbaskę.
więcej.
Ja też dobrze wyglądam.
Doktor Disco.
Doktor.
Wiecie, kto by tu zjadł?
Masz?
Jak nie wyszło, to z lampą. Wyszło? Trochę rozmazane będzie, widzisz?
O.
O, teraz, o.
No patrzcie, promil by sobie zjadł.
Aha, bo włączyłam nagrywanie.
Nagrywanie, no.
Może tak
Poczekasz, no.
Nie nagrywaj tego.
Ale przez przypadek włączyłam.
Poczekajcie moment.
A może nagrywać dla mnie?
Oj Boże.
Może?
No, a teraz?
A, no bo
Z lampą to wyjdzie, nieporuszone raczej.
A gdzie masz majora?
Nie mam.
Nie ma majora.
chcę wziąć.
O, no.
No w miarę.
No.
Jeszcze jedno zrób, czy tam dwa, póki siedzą koło siebie, to.
Sam wypierdoliłem.
Nie, awansował.
Aha.
I coś, czy to się wypierdolił?
Dobra.
No.
Teraz jest Adaśko Magdalena.
Ja podpułkownika.
Ale nagrywacie coś jeszcze?
Teraz nie ma majora, teraz jest podpułkownik.
Idę po kurtkę, Krzysiek, do samochodu.
No to
W Białowieży nagrywaj.
To przynieś napój.
A jak w Białowieży? A co w Białowieży nagrywacie?
Jaki napój? W Białowieży? To tak, byliśmy, bo dzisiaj wolny dzień.
Ale nie nagrywacie coś jeszcze, czy na YouTube'a, czy nie?
Nagrywa, cały czas nagrywa, tak.
Tak? A jest, było,
Toż, no.
Przynieś napój, alo.
że nie żyje.
Ty.
A był taki film fałszywy.
To nie żyje.
Tak?
Był taki film na YouTubie, że nie żyje.
No taki fałszywy, no. Ja to oglądałem, mówię, kurwa, popłakali wszyscy.
Ja wiem. A wiesz, ile ludzi my spotykamy i to samo mówią?
Nie żyje przecież, kurwa.
No. A on mówi cały czas o. Zobacz, żyje.
A może to podróbka?
Żyje, żyje. Oszukuje ZUS i dalej żyje.
<laughs> Sobowtór, nie? <laughs> A kto go tam wie?
Putin ma, słuchaj, Putin ma podróbkę, a ty też możesz mieć, kurwa, jak?
Smacznego.
Sobowtóra, brata bliźniaka.
No.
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 Zastąpili go.
Takie kaczyniaki dajmy na to.
Dwóch naraz było, nie?
A ja to Magdalena jestem.
I nie wiadomo, który teraz. Tacy
Który
Podpisany byłem.
podobnie byli.
Gryszka, który Miszka.
No tak. No.
Ty od kaczyniaku to odpierdol się.
No, tego tematu politycznego też znaczy nie poruszamy.
Tak.
Ale było dwóch bliźniaków, Krzysiek, o tym mówimy.
O tych dwóch to ukradli księżyc.
Że podobni byli do siebie.
Ale jesteś zapisem?
Jeden mógł drugiego zastąpić i...
Jesteś zapisem czy nie?
Ja?
Krzysiek jest zapisem, pewnie, tak?
Krzychu.
Ja?
Tak.
No, toż nie ksiądz.
Zapisem.
No.
Ja jestem za wolną Polską.
Ja, wiesz, od urodzenia jestem zapisem.
A to jak się urodziłeś, to jeszcze PiSu nie było, Krzysiek.
No właśnie, chciałem to powiedzieć.
To była inna organizacja.
Wtedy było chyba KCPZPR, czy jak?
No w 60 którym tam trzecim urodzony, no to jak? No pewnie, że tak, no co innego było.
Mówił Krzysiek za Gomułki.
Były bułki.
Puste półki.
Nie, był chleb i były bułki.
Puste półki.
No, byli. Wiesz?
No coś tam było, ale nie za wiele.
Chleb i były bułki.
A chuja widziałeś za Gomułki?
Władek Gomułka będzie woźnym PRL. Wtedy w Polsce będzie...
A nie, widziałeś chuja za Gomułki?
Kogo?
Chuja.
Swojego pewnie tak, nie?
Nie, obcego. Widziałeś Gomułki?
Ja nie żyłem wtedy. Mnie nie pytaj, Krzysiek.
O, to trzeba się narodzić.
Nie wiem, Andrzej, słyszałeś ten kawał?
No 63 rok mnie nie było na świecie jeszcze.
Jakie były dwa najpopularniejsze imiona
A mnie, ja już byłem.
A ty byłeś, ja wiem, no.
w czasach PRL?
Władek.
Takie czasy były, no.
Damskie.
No.
Tak, Władek Gomułka. A jak on miał...
Ale ma swoją myśl?
Tak!
A jak pseudo...
<laughs>
Cicho, cicho, cicho. A jak Gomułka miał pseudo?
No.
Postało się te.
Pseudo?
Łysy.
Iza i Ania, przepraszam.
Cicho!
Chuj jebany pizda mać miał.
Postało się Iza, Iza
Bo my tak na niego nazywali.
Tak?
cukrem,
Tak.
Nie wiem.
Iza chlebem, Iza mięsem.
A wiesz, ja skąd pochodzę?
Nie było ani nic. <laughs>
Z KPN-u.
A, no.
A, KPN.
Słuchajcie.
Tak, z podziemia.
O to właśnie.
Wiesz co to podziemie?
KPN.
Komitet Polski Niepodległej.
Zgadza się.
A to jest dobre, bo tak
Moczulski.
No.
było.
Leszek, tak?
Słuchajcie.
Co?
Ale żeby teraz
Dzisiaj, powiem wam tak, dzisiaj byłem
Konfederacja Polski Niepodległej.
powiedzmy, żeby chleba czy mięsa nie kupić, to nie wiem, co by było.
na placu w Warszawie. No tam prezydent tam omawiał Konstytucję 3 maja.
Nie wiem, co by było. Żeby do sklepu zajść i nie było czego kupić. Bo pieniędzy to teraz prawie praktycznie nikt nie ma.
Konstytucja 3 maja powstała 230, nie pamiętam ile lat temu.
Ale jakie ceny są?
No.
230 ileś lat temu. Ale słuchajcie, teraz to wam powiem więcej.
No a czy ja wiem?
Tak.
Zachodzisz i kilogram kiełbasy, żeby 40 zł kosztował, jak
Jesteśmy wolną Polską tylko 59 lat.
No, ale
kosztował połowę tego.
Bo on omawiał wszystkie lata, nie?
tak, jak były świnie 5 zł, a teraz
Mhm.
Konstytucja, tam w 1800 któryś byliśmy wolni.
No właśnie, nawet.
Tak w ogóle podsumował od
Jak zajeżdżałem pod moim
Podsumował potem
ileś lat, tak od
Białymstokiem i jak
89,
1800? Aha.
kupywaliśmy żywca.
59 lat jesteśmy wolną Polską.
No.
Piątkę, jak braliśmy i wychodziło 4,70 2 lata temu za kilogram, a teraz wychodzi
Kurwa, to jak on to mówił, ja teraz zacząłem słuchać, to aż tak trochę, no rzeczywiście, no ma rację, tak?
To szkoda, Ja wczoraj,
prawie
Że 230 lat mamy konstytucję, a tylko
szkoda,
No bo zabory były, komuna była, wojny były.
59. Tak, zabory, komuna, zabory, tak.
No.
Szkoda mi, że tam nie było.
No, to jest proste.
No szkoda.
No może i szkoda, że ciebie nie było, Krzysiek.
To ja bym kurwa wygłosiłbym przemówienie te.
Były 7 zł, a teraz
W Warszawie by przemówienie.
Krzysiek by wygłosił przemówienie, tak?
dla mnie to pasuje.
No.
Ale zajedziesz do sklepu i pasuje.
Ja nie mówię fałszy kłamstwa, tylko ja powiedziałbym i dla PiSu,
No ale weź tak samo. Chleb 5 zł. O!
Ale zboże spadło do dołu na pół.
dla PO jebanego
Właśnie najlepsze jest to.
A chleb nie spadł.
Masz.
i dla wszystkich
Najlepsze jest to, że
Dobrze,
razem.
zboże poszło do dołu.
dobrze. To jest jeszcze podeku?
Prawdę, tylko prawdę trzeba mówić. Tak jest.
Najlepsze jest to, że jak
Jest.